Cześć moi drodzy, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku i dzisiaj będziemy rozmawiali o tym, jak zaoszczędzić na drobiu, czy w ogóle się da w jakikolwiek sposób przy obecnie szalejącej inflacji, przy obecnie wzroście ceny kosztów stałych, a niestety produkt finalny, jakim jest jajko, czy też kura, w zależności co sprzedajecie, nie idzie w górę. Co zrobić, żeby jakoś poprawić te koszty? E, moi drodzy, e, o tym jeszcze będę mówił, natomiast w pierwszej kolejności należy pamiętać o tym, żeby wszystkie, e, całe wyposażenie, które macie, musicie wziąć pod uwagę, że karmidła, poidła, grzędy, gniazda w większości kupujecie raz na x lat, więc fajnie, gdyby były one dobrej jakości, żeby nie trzeba było ich wymieniać co roku dwa lub trzy. Oczywiście każdy może poświęcić swój czas, zrobić własną grzędę, może zrobić, yy, nie musi kupować. Tak samo jeżeli chodzi o gniazda, nie jest to duży koszt, tak samo jeżeli chodzi o poidła czy karmidła, można to zrobić po taniości. I kolejna kwestia bardzo ważna to jest kwestia kurnika. Pamiętajcie o tym, żeby on był szczelny. Nie musicie montować jakiegoś ogrzewania, nie musicie montować nie wiadomo jakiego światła. Grunt, żeby to światło jakieś było i kury też sobie poradzą. Kury to nie jest takie, słuchajcie, zwierzę, które musi mieć nie wiadomo jakie warunki. Chodzi o to, żeby te podstawowe warunki do nieśności były spełnione. Także odpowiednie oświetlenie, nie za mocne, ale takie, żeby dawało trochę tego światła, najlepiej jasne albo takie w kolorze jak najbardziej zbliżonym do naturalnego. Jeżeli chodzi o kurnik, kurnik, słuchajcie, jak najbardziej szczelny. Nie róbcie takich dużych drzwi, jak macie możliwość, chyba że dla siebie bardziej, żeby wejść albo żeby wyrzucić jakiś obornik i tak dalej, kurzak. Najlepiej zrobić malutkie drzwi, żeby drzwiczki, żeby tylko te kury, czy okienko, żeby te kurki mogły sobie po prostu wychodzić, żeby dużo tego ciepła z tego kurnika nie uciekało. Dajcie więcej ściółki, to spowoduje, że będzie cieplej w tym kurniku, nie będziecie musieli inwestować w żadne ogrzewanie. Kolejna bardzo ważna rzecz jest taka, żebyście mieli blisko wybieg. Kury zawsze będą mogły sobie wyjść, co też odbije się trochę ekonomicznie, bo nie będą musiały gdzieś tam daleko lecieć, tak jak niektórzy ludzie mają porobione tunele i dopiero na przykład za pięćdziesiąt metrów od kurnika kura ma wybieg. Pomijam fakt, że problemem może być tutaj jakieś niebezpieczne zwierzę, że zanim kura się ukryje do tego swojego domu, czyli do kurnika, może minąć już trochę czasu i po prostu nie zdąży na przykład dobiec, więc ważne, żeby ten wybieg też był w miarę blisko. Co jest jeszcze istotne? Jeżeli chodzi o jakiekolwiek oszczędności, warto pamiętać o tym, żeby wcześniej, moi drodzy, zakupić sobie zboże, paszę, pszenicę, pszenżyto czy jakąkolwiek śrutę, którą swoje kury karmicie. Tak samo z warzywami. Jak widzicie, teraz ceny będą szły w górę. Zimą myślę, że te ceny jeszcze bardziej skoczą. I nie na produkcie finalnym, jakim jest jajko lub kura, tylko głównie właśnie na zbożu, głównie na warzywach, głównie na owocach, bo tego po prostu będzie mniej i to też na pewno ta cena wzrośnie. Oczywiście przyjedzie dużo tego towaru z zachodu, z zagranicy, ale to też nie spowoduje tego, że ta cena jakoś wyhamuje, przynajmniej moim zdaniem. Więc jeżeli macie możliwość, ja bym się w jakiś sposób zatowarowywał. Jeżeli chcecie sobie zmienić obsadę kur, tak zwaną, przy małych hodowlach teraz tego nie polecam, mimo wszystko polecam poczekać do wiosny. Natomiast też nie wiemy, jaką wiosnę, jak będzie wiosna, będzie słuchajcie, cena, więc faktycznie jeżeli ktoś ma kurniki, ma dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści tysięcy, myśli o tym, że może za miesiąc zmieniać, a może za dwa. Ja bym robił to teraz, ponieważ za miesiąc, dwa te ceny mogą być jeszcze wyższe, jeżeli chodzi o kury, ale tu mówię, też nie mam pewności, to każdy musi już oszacować samemu. Ja bym chyba mimo wszystko wymieniał, jeżeli oczywiście macie taką możliwość i wiecie, gdzie możecie kupić. Kolejna oszczędność, słuchajcie, którą moim zdaniem obecnie jest jakąś oszczędnością, to nie jest kupowanie kur w dwunastym tygodniu i oszczędzanie pięciu złotych, tylko kupienie kury na przykład w szesnastym czy siedemnastym, ale musi być to potwierdzone, że takie kury kupiliście i czekać te dwa trzy tygodnie, czy cztery pięć, żeby ta kura zniosła jajko, bo jeżeli wy będziecie te kury karmić i kupicie kurę za pięć złotych więcej, powiedzmy, przykład, kupujecie kurę szesnasty tydzień za trzydzieści pięć złotych, kupujecie kurę trzynasty tydzień za trzydzieści złotych. Niby oszczędzacie pięć złotych, natomiast musicie sobie policzyć, że jeszcze przez te parę tygodni dodatkowo więcej musicie ją utrzymywać i ona jakby fizycznie nic wam nie daje, więc musicie po prostu e, zachować ten czas. Ja dzisiaj patrzę bardzo ekonomicznie na ten aspekt, natomiast wiem, że dużo ludzi robi to z pasji, szanuję to i tutaj naprawdę też chylę czoła, bo to jest ciężka praca, a jakby odcinek może też nie jest do końca dzisiaj dla Was, ale warto posłuchać, jeżeli chodzi o te koszta, jak można przyoszczędzić trochę. Kolejna bardzo ważna rzecz, słuchajcie, taka trochę głupota, ale pamiętajcie o tym, żeby jeżeli macie na przykład karmidło, to nie wystawiajcie go na zewnątrz, bo na przykład u nas, ja zauważyłem, że bardzo dużo zboża idzie, bardzo dużo jedzenia idzie przez to, że jakieś gołębie dzikie przylatują, przez to, że mamy te swoje, przylatują dzikie gołębie, wyżerają kurom. To też jest jakiś koszt, może jednorazowy nie, ale jeżeli one codziennie przylatują, to też jest jakiś koszt. Na to też trzeba zwrócić uwagę. Dobrze zabezpieczcie wybieg, żeby żadne zwierzę wam kury nie dziabnęło, żeby żadne zwierzę wam czy lis, czy cokolwiek nie zabrało. Z tego względu będzie się robiło coraz zimniej, w kurniku będzie cieplej, więc te dzikie zwierzęta mimo wszystko siłą rzeczy będą się pchały do kurnika. Pamiętajcie o tym, żeby jakoś raz, że zabezpieczyć wybieg, bo szkoda by było, to już jest dla was jakieś trzydzieści parę złotych, a nawet więcej, jeżeli karmiliście tą kurę i jeszcze nie było jajek, jeżeli coś wam tą kurę porwie. No to są takie podstawy podstaw. Dbajcie o dobrostan tych zwierząt, sprzątajcie, dbajcie, żeby te kury w jakiś sposób nie chorowały. Tak macie tam mnóstwo odcinków, które dla was nagrałem. Po to po prostu, bo tak jak wam wspomniałem, lepiej w sumie wszędzie, ale u, u drobiu przede wszystkim zapobiegać niż leczyć. Później te kury jest bardzo trudno wyleczyć, leki kosztują dużo. Pójdziecie do weterynarza, on ma też zlecone chyba, tak mi się wydaje, jakieś leki, które może wam podawać jakiś tam producentów. Wykosztujecie się, a może się okazać, że tych kur i tak nie uratujecie, lepiej by było kupić nowe. Też do końca nikt wam na grupie, na Facebooku, czy nawet w komentarzu ja nie będę w stanie, jeżeli ja tego nie widzę, nie mam mnie bezpośrednio przy tych kurach, powiedzieć, co tym kurom jest. Więc mówię, lepiej zapobiegać, czyli dawać jakieś witaminy, najlepiej zielonkę, Nie wypuszczać kur, jeżeli jest bardzo zimno, kupować kury na wiosnę, żeby się przyzwyczaiły, żeby zimą już były dorosłe. No to są takie podstawy podstaw, o czym warto pamiętać. Wymieniać wodę codziennie, ściółkę co, co dwa trzy tygodnie, jedzenie im codziennie wymieniać, zmieniać, urozmaicać to jedzenie, żeby nie jadły tylko i wyłącznie samego zboża, a potem żebyśmy się nie dziwili, że one nie mają odporności albo nie ma jajek. To są takie podstawy podstaw i yy, polecam Wam, żeby to zrobić. Co jeszcze, moi drodzy? Bardzo ważna sprawa, jeżeli chodzi właśnie o kury, jeżeli chodzi o nieśność i tak dalej, to, bo tutaj akurat dzisiaj odcinek nie o tym, dzisiaj odcinek o tym, jak zaoszczędzić w miarę, natomiast chcę Wam też powiedzieć trochę o nieśności, bo to też jest bardzo istotne. Pamiętajcie, żeby na bieżąco zbierać jajka. Każdy, każda chwila, kiedy kury Wam te jajka dziobią, one się do tego przyzwyczajają. Jeżeli nie będziecie na bieżąco zbierać jajek, może się okazać, każde jajko to jest złotówka. To się tak wydaje, ale teraz, jeżeli te kury będą Wam codziennie dziobały jedno jajko, to możecie sobie pomyśleć, zobaczyć, ile w skali miesiąca tych jajek może być. Także tutaj yy, po prostu, a ta tendencja się niestety zwiększa i kury po prostu się do tego przyzwyczajają. Także zbieramy jajka. Yy, kolejna rzecz bardzo istotna, na którą ja uważam, że również powinniśmy zwrócić uwagę, to jest yy, sprawa właśnie związana, jeszcze wracając do kur, yy, z kupnem tych kur. Możecie kupować te kury teraz. Jeżeli chcecie sobie kupić pięć czy dziesięć i macie warunki, jak najbardziej warto. Natomiast warto się zapytać, czy te kury są zaszczepione, gdzie wcześniej mieszkały, czy były hodowane, były w wielkich fermach, były w klatce pozamykane, a teraz nagle się znalazły na dworzu, na targu w jakichś klatkach. Warto się o to dopytać, dowiedzieć się, zadać jakieś pytania, no bo to też wydajemy swoje ciężko zarobione pieniądze. To są takie podstawy podstaw, słuchajcie. Tych rzeczy pewnie jest sporo więcej. Natomiast tych najważniejszych rzeczy to jest właśnie to, co Wam wymieniłem. Jeszcze tylko patrzę, czy się do wszystkiego odniosłem. Tak, jeżeli chodzi o pożywienie, jeżeli chodzi właśnie o to, żeby w miarę możliwości zabezpieczyć ten drób, to możemy zrobić na własną rękę. Nie potrzebujemy żadnych dodatkowych, bardzo dużo nawet, bardzo dużych środków pieniężnych nie musimy przeznaczać, a może nam po prostu wyjść to na dobre i warto to robić cały czas, nie tylko w momencie, kiedy, nie wiem, może się zaraz pojawić jakiś kryzys, ale przez cały czas warto w jakiś sposób na tym drobiu oszczędzać. Warto się zastanowić, może przeliczyć sobie, nie licząc oczywiście własnej pracy, ale przeliczyć sobie, może warto mieć trochę swoich warzyw, żeby cały czas nie kupować, może warto mieć trochę swojego zboża, jak macie jakiś tam traktorek i możecie trochę posypać, żeby coś tam urosło, zasiać. No, warto się nad pewnymi rzeczami zastanowić, bo też na przykład pasza pełnoporcjowa, wiem, że w większości małych hodowców nie karmicie z wiadomych względów, ale ona dużo kosztuje i będzie coraz więcej kosztować, bo inne komponenty do tej paszy dużo kosztują i producenci się liczą. Jeszcze później wy i tak na pewno nie kupujecie od producentów, bo to są małe ilości tylko od, od handlarzy, którzy też muszą podwyższyć cenę, więc siłą rzeczy wszystko będzie szło trochę w górę. Ok, moi drodzy, także to by było na tyle. Ja Wam bardzo dziękuję.
Trzymajcie się, jeszcze tylko tak na marginesie, jak kupujecie kury, to sprawdzajcie, czy te kury są zdrowe, czy nie są zdrowe. Ja wam polecam mimo wszystko, wiem, że są wystawiane ogłoszenia i tak dalej, że ktoś sprzedaje kury, ale ja wam polecam mimo wszystko pojechać samemu. To nie jest dużo czasu i po prostu wybrać sobie takie, jakie chcecie. Nie zamawiać tego przez internet. To jest żywe zwierzę. Nie wiem, czy psa, czy kota ktoś by zamawiał przez internet. Tak samo myślę, że kury nie ma co zamawiać przez internet. Trzymajcie się, moi drodzy. Do zobaczenia. Cześć.